Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, kochani, wyjątkowo nie na karcie dnia, ale żeby nie zostawić Was tak z samego rana, że tak powiem, no tutaj bez niczego, pomyślałam sobie, że, posłuchajcie, jestem po mega ciężkiej nocy, wiecie doskonale, gdzie jestem, wiecie doskonale, co tutaj mm, robię. Jest, kochani, grubawo. No dobra, ale to wszystko będziecie mogli sobie zobaczyć oczywiście, słuchajcie, na filmie, który tutaj dla Was oczywiście będziemy montować po przyjeździe już na chatę. E, dobra, ale do rzeczy. E, z uwagi właśnie na to, że jestem po ciężkiej, wyczerpującej nocy, ale nie chcę Was zostawić, moi drodzy, całkowicie z rana, bez jakichkolwiek kart na magicznej, pomyślałam sobie, że dzisiaj zrobimy sobie wyjątkowo nie dwanaście znaków, ale rzucimy sobie karty, jakie są rady i wskazówki na dzień dzisiejszy. Doskonale wiecie, że energia danego dnia sprzyja pewnym rzeczom, czasami nie sprzyja pewnym rzeczom, więc jeżeli chcemy cokolwiek zdziałać, cokolwiek, kochani, zrobić, no musimy też mieć to na uwadze, że nie zawsze w danym dniu osiągniemy pewne efekty, albo też, no wiadomo, albo też ich nie osiągniemy, w zależności. Dlatego, moi drodzy, dociągniemy sobie dzisiaj na, na dzisiejszy dzień rady, wskazówki na dzień dzisiejszy i zobaczmy, czemu sprzyja energia, jakie rzeczy dzisiaj warto zrobić, a jakie sobie całkowicie, kochani, podarować. Więc lecimy z radami i wskazówkami na dzisiaj. Poproszę o rady i wskazówki dla wszystkich moich wspaniałych ludzi na magicznej chacie, żeby wiedzieli, co mają czynić, co mają robić. E, oczywiście sami będą o tym decydować, ale mogą dostać tutaj od Was jakieś podpowiedzi. Poprosimy o rady, wskazówki. Rady, wskazówki na dziś. Jakie są rady, jakie są wskazówki na dzisiaj? Dobra, Ciąg- ciągamy karty, wyciągamy. Rady, wskazówki na dziś. E, słuchajcie, sprawy urzędowe, finansowe, administracyjne, księgowe i tak dalej, i tak dalej, spokojnie można dzisiaj załatwiać. Więc jeżeli ktoś z Was ma jakieś nagromadzone rzeczy, którymi powinien się zająć, no to moi drodzy, śmiało bije zegar znowuż na wieży zamkowej. Dobra, to śmiało możemy się, kochani, tym zajmować, tak? Więc tutaj gdzieś nie odwlekamy tego, nie zostawiamy tego na tam jutro, pojutrze czy na coś, ponieważ dzisiaj szybciej i sprawniej to pójdzie, tak? Sprzyja energia temu, żeby właśnie dzisiaj usiąść do papierów, do dokumentów, pójść do urzędów, pozałatwiać jakieś sprawy, słuchajcie, nie wiem, listy powysyłać, odwiedzić adwokata, urzędnika, notariusza, panią księgową, moi drodzy, co by to nie było.
To dzisiejsze sprawy urzędowe powinny pójść jak spłatka, warto się nimi zająć, tak, nad nimi się skupić, ponieważ coś tutaj może ułatwić zadanie. To oczywiście dla wszystkich, którzy te sprawy urzędowe mają do pozałatwiania. Dzień również, kochani, bardzo mocno sprzyjający sytuacjom tego typu, że jeżeli chcecie coś zmienić w swoim życiu, jeżeli chcecie coś ożywić, chcecie, nie wiem, zostawić jakąś negatywną przeszłość za sobą, karta bardzo mocno sugeruje o sytuacji tego typu, że zrób to teraz. Dlatego, że łatwiej pozbędziesz się balastu, łatwiej pozbędziesz się ciężaru, który na, na sobie dźwigasz. Gwarantuję, że są tutaj na pewno takie osoby, które na przykład, nie wiem, chcą pójść do przodu z jakąś sprawą, ale ciągle stopują się i stoją w miejscu. No i tym samym, moi drodzy, jeżeli są takie osoby, to nie stoimy w miejscu, nie ociągamy się, bo karta mówi, dzisiaj na to jest najlepszy dzień. Już przestań czekać, nie będzie już lepszego dnia, tak? Jest ten moment na to, żeby dzisiaj ten balast z siebie zrzucić, ponieważ poczujesz z automatu, robiąc to, takie odrodzenie, zmartwychwstanie, tak jakby jakiś ciężar z ciebie spadł. Dobra, poprosimy jeszcze o rady, wskazówki na dzisiaj, być może dla jakiejś dalszej grupy ludzi. No właśnie, kochani, i to, co powiedziałam, zrzucamy balast, ciężar, bo będzie nam lżej, bo będziemy mieć poczucie, że w końcu się czegoś pozbyliśmy. Kolejna karta mówiąca dokładnie o tym samym. Spójrz prawdzie w oczy. Jeżeli się gdzieś łudzisz, oszukujesz, w sensie, no łudzisz się, bo się oszukujesz. <laughs> Na zasadzie, nie, ja może, może on jednak mnie kocha, może jednak coś z tego będzie, może to jest miłość po kres życia, Um, może jeszcze będę szczęśliwa, nie wiem, może tutaj warto poczekać za czymś. Słuchajcie, no to są takie, podaję takie oczywiście głupkowate przykłady, oczywiście każdy z Was może mieć inne. Mamy kartę ostrego cięcia. Spójrz prawdzie w oczy, czy to, co masz, cię uszczęśliwia, czy to, co masz, czy, czy w danej sprawie, o, o którą tutaj może chodzić, faktycznie czujesz, że są pozytywne wibracje. Jeśli nie i czujesz od dłuższego czasu, że jest wtopa roku, to karta mówi, przestań się łudzić, tak? Czas tutaj zrobić ostre cięcie, czas pozbyć się wszystkiego, co się nie rozwija, nie idzie do przodu, nie daje wam szczęścia, stopuje was bardzo mocno i czas tutaj, kochani, zadbać o siebie. Przede wszystkim spójrz prawdzie w oczy, przestań się łudzić, tak? To jest, słuchajcie, dokładnie taki przekaz tej karty. I ona bardzo wyraźnie tutaj mówi, odcinamy od siebie wszystko, co toksyczne, uwalniamy się z czegoś. W połączeniu z tą pierwszą kartą bardzo ewidentnie, bardzo ewidentnie tutaj, kochani, pokazują się karty mówiące o tym, że jeżeli to zrobicie, mamy tutaj proces odrodzenia, odnowienia, zrzucenia z siebie balastu.
No dobra.
I jeszcze jedna karta. Jeszcze jedna karta rady dla nas wszystkich.
I moi drodzy, no i super. I gdybym miała te wszystkie trzy karty, kochani, połączyć, odzyskujecie bezpieczeństwo, stabilizację, albo też tudzież rada jest taka, odzyskaj bezpieczeństwo, odzyskaj stabilizację, gdzieś poczuj mocne ugruntowanie, mocną pozycję w swoim życiu, upewnij się, że masz przy sobie osoby, z którymi możesz coś zbudować, a nie tylko, że tak powiem, stać w miejscu, albo też tudzież gdzieś mm, mieć taki aspekt sprawy, że gdzieś jakby mm, nie do końca jest stabilnie, wiecie, o co mi chodzi. Bo tu karty do, dodatkowo właśnie jakby bardzo mocno radzą, buduj życie z osobami, przy których czujesz, że to jest to. Słuchajcie, wszystkie trzy karty i że tutaj pod spodem jest opcja zadecyduj, wybierz coś. Nie stój w miejscu. Słuchajcie, przekazy stąd płyną bardzo silne i bardzo mocne, bardzo mocno pokazujące klimat, w którym trzeba coś zostawić, odciąć, przestać się łudzić, spojrzeć prawdzie w oczy, ruszyć do przodu. Poczujecie, że balast z was schodzi, poczujecie, że macie nowe możliwości, żeby budować coś trwałego i bezpiecznego. Słońca. Tyle ode mnie w takim szybciutkim przekazie, żeby nie zostawić was z gołą ręką. <laughs> Więc przekazuję wam, natomiast ja tutaj za chwileczkę, kochani, kończąc kawę, zabieram się, słuchajcie, za dalszą, dalszą wycieczkę, za dalsze tutaj, słuchajcie, zwiedzanie i wojowanie terenu dla was. I moi drodzy, sądzę, że widzimy się najszybciej oczywiście jutro. Buziaki, pozdrawiam wszystkich i życzę wam cudownego dnia.